Zacznę od tego, że uważam, pomimo wyniku, że to był naprawdę dobry mecz z naszej strony. Postawiliśmy poprzeczkę naprawdę wysoko. Może nie mamy na to, żeby, no nie powiem, może nie wygrywać, ale dostawać wysoko. Uważam, że mocno się postawiliśmy, pomimo że to jest naprawdę super zgrany zespół. No i zagraliśmy naprawdę wyrównany mecz, tak mi się wydaje. Pierwsze dwie tercje naprawdę super z naszej strony. Niestety trzecia tercja pokazała się z gorszej strony, no ale uważam, że i tak to był dobry mecz. I tak naprawdę doceniam trenera Krystiana. Widać, że jest bardzo zaangażowany w tą całą pracę z nami. Każdy trening, każde przygotowanie do meczu jest naprawdę na wysokim poziomie. Trener się bardzo stara, co bardzo doceniam, pomimo tego, że może nie mieć tego doświadczenia. Uważam, że jednak ambicja trenerska jest, wydaje mi się, że nawet ważniejsza. Trener pokłada w nas duże nadzieje. Może na początku nie jest tak, jakbyśmy chcieli, ale ufamy procesowi, trener ufa procesowi, który sam stwarza i na pewno będzie lepiej w przyszłości.